Zrobił wjaździk chłopak do pokoju. Kurwa, miałem coś nagrać, zanim wyjechałem, nie nagrałem, bo mi się nie chciało. Miałem nagrać coś po drodze, nie nagrałem, bo mi się nie chciało. No to teraz jestem w hotelu. To nagram, bo mi się chce. W Berlinie, a co, bo mogę. Berlin. Całkiem duże miasto. Na razie nasze plany zatrzymały się na bramie brandenburskiej i pójściu do sklepu na zakupy. Znaczy oni pójdą, mi się chyba nie chce. W ogóle mieszkamy sobie w takim hotelu. O. Całkiem skubaniec jest wysoki. Chyba 40. piętrze jest taras widokowy. Wejście jest za 4 euro, ale chuj niech stracę. Chińczycy mnie wydymali, kurwa. Czekam na nich od pół godziny. Mieli być na dole i ich nie ma. Do żadnego z nich nie mam numeru, oni mają numer do mnie. Słabo wyszedłem na tym biznesie, <laughs> mam wrażenie. Bartek, jacy kurwa Chińczycy? Warto by było nadmienić, z jakimi ja Chińczykami podróżowałem, bo prawdopodobnie o tym gdzieś wspomniałem, ale nie wiem, gdzie jest ten filmik, a lepiej byłoby mieć to na początku, więc nagram to teraz. Po weselu mojej kuzynki część gości z Chin postanowiła zrobić sobie wycieczkę po Europie, z racji tego, że część z nich w ogóle tu jeszcze nie była, a część z nich była tylko w paru miastach, więc chcieli sobie zrobić Eurotripa. No i poszukiwali kierowcy. No więc w sumie moja jakby praca polegała na tym, że woziłem ich z miasta do miasta i zwiedzałem razem z nimi. Zajebisty job w ogóle. Na całej trasie spędziłem 2 tygodnie prawie. Jechaliśmy grupą, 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 ja plus 7 osób, a potem 2 osoby w Paryżu zrobiły sobie lotkę już, bo musieli wracać do pracy. Wracamy do vloga. Nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda fajnie. Taki dildo z kulką i analnym szpiclem zwała, co nie? Znalazłem grupę, znaczy grupa w sumie znalazła mnie. To mamy bardzo ładny kościół, nie? Generalnie sprawdzałem sobie, jak on się nazywa na necie, ale już zapomniałem. Miałem to mieć sobie zapisane, ale oczywiście nie zapisałem, więc nie mam. Tutaj kolega mnie poinformował, że część tego kościoła, dokładnie rzecz biorąc ta kopuła się spaliła podczas II wojny światowej, ale ją odbudowali. I szczerze mówiąc, wygląda jeszcze starzej niż cała reszta, więc nie wiem, jak oni to zrobili, ale takie są fakty. Trochę jestem zły na siebie, bo najpierw powinienem wiedzieć, gdzie idę, dopiero tam pójść i to zobaczyć, bo takie zwiedzanie bez wiedzy, co się zwiedza, to jest głupie. Szalone pomniki? Pomnik? Tak, pomnik. Rzeźby, o, rzeźby. Dwóch gości, a na tych metalowych słupach są Zdjęcia, o. Przez chwilę pomyślałem, że ci goście wyglądają jak Marx and Engels i uwaga, uwaga, uwaga. Marx and Engels. I nie, nie sprawdziłem tego. Wcale nie. Wcale. Proszę bardzo, nawet miejską wycieczkę objazdową znalazłem, ale fajnie. Chińczyki mi spierdalają przez ulicę. Są hardkory, nie? Bez kitu. Chodzę do komory nagrywać hardkory, a tam 10 metrów dalej są pasy. Zastanawiam się Krzysztof Gonciarz, jak on potrafi przez 15 minut codziennie gadać do aparatu. Ja mam wrażenie, że już nie mam o czym mówić, a dopiero zacząłem gadać. Krzysiu, nie lubię cię, bez kitu. Zauważyłem, że w większości berlińskich muzeów jest opcja, że można sobie wziąć polski dialog, więc jeżeli jesteście chujowi z angielskiego i chcecie coś pozwiedzać i przy okazji nie tylko pooglądać jak taki dzban, tylko przy okazji też się czegoś dowiedzieć, to w Berlinie można sobie zwiedzić po polsku dużo rzeczy. Fajnie. Mamy tutaj historię Niemiec i Polski w sumie rzecz biorąc. W sumie przeczytałbym to sobie, ale oni pewnie będą mieli to w dupie i zaraz sobie stąd pójdą. Ale trudno, ile zdołam przeczytać? Tyle przeczytam, hehe. I fajne jest to, że wszystkie te plakaty były zaraz obok jednego z najbardziej rozpoznawalnych miejsc w Berlinie, czyli do tego miejsca, do którego zmierzaliśmy, czyli bramy. Fajno. Jestem ciekaw, czy to wypłynęło z jakiejś naszej inicjatywy, bo tam po prostu jest jakiś remont i wstawili te właśnie jako te plakaty. Czy oni sami na to wpadli, nie wiem. Ale fajnie, że takie coś jest. No i dotarli. Dzisiaj wieczorem chyba aż sobie Skarb Narodów obejrzę. W sumie całkiem to wysokie. Takie wyższe niż myślałem, że będzie. Ha, tutaj się przygotowałem, nawet wam coś opowiem. Brama Brandenburska, zaczęto budowę w 1788 roku i skończono budowę 3 lata później. Miała być ona symbolem wolności i pokoju? Albo pokoju i wolności. No patrząc na historię Niemiec, no to im kurwa nie wyszło, ale taki był zamysł. Budował ją jakiś tam sławny typ, którego nazwiska nie potrafiłem wymówić. No 26 metrów wysokości, ale szczerze mówiąc wydaje się, że jest większa. Szerokości ma dużo więcej, bo ma 60 ponad. Wydaje się, że te kolumny powinny być tak jakby jedna i druga, ale to jest taka jedna wielka, szeroka, gruba pajda i ona ma 11 metrów. Przedwczoraj było wesele, a dopiero dzisiaj brama. He, kurwa, jakie śmieszne. Co moim zdaniem zostało generalnie strasznie chujowo rozkminione, bo tam są obrazki. Tylko że te obrazki są jakieś 15 metrów nad ziemią i generalnie tamtego tam to chuja widać. Kto to projektował? Jakiś niemiecki typ, którego nazwiska nie potrafisz wymówić, idioto. Dowiedziałem się paru ciekawych rzeczy. Podpiąłem się do pani, która po prostu tutaj oprowadzała jakąś tam grupę ludzi. W sumie mam teraz parę fajnych ciekawostek. Na pewno to zmontuję tak, żeby to było w miarę po kolei. To cudo, ta statua, o ta, została dodana 4 lata później. Po czym jak przyjechał tu Napoleon, to stwierdził, że mu się to podoba, więc zapierdolił to do Francji. I to było bodajże w Luwrze. Dopiero w momencie, kiedy Niemcy zwyciężyły nad Francją, to dopiero wtedy Wróciło i ta laska, która tam siedzi na górze, zmienili to imię na Wiktoria. A ten plac, który jest tutaj dookoła wszędzie, który wcześniej nazywał się Placem, zmienili to jako Plac Francuski i dlatego ona stoi nad Placem Francuskim, ponieważ to Niemcy zwyciężyli nad Francją. I zabawne jest to, że ona, nie wiem czy to będzie widać, jak nawet jak przybliżę, ona się patrzy w swoją lewą stronę, czyli w nasze prawo i patrzy się dokładnie na ambasadę francuską. To jest taki śmieszek, taki żarcik. Tutaj mamy hotel. Jedna noc w tym hotelu kosztuje, uwaga, uwaga, 26 tysięcy euro. Jedna noc. 100 koła na polskie. Elo. Najlepsze jest to, że ta babeczka powiedziała, która właśnie tam prowadziła tą wycieczkę, że tam nawet nie ma wliczonego śniadania w tą cenę. Ja nie wiem, co jest w tej kwocie, nie wiem, gałę ci robią i to codziennie, cały czas, ale nie ma śniadania. Już postaram się to ująć tak, żeby było widać mniej hotel. W tym hotelu to jest to miejsce, gdzie Michael Jackson prawie wyrzucił swojego syna, albo córkę, chyba syna, wyrzucił prawie swojego syna przez okno. W sensie tak chciał go pokazać światu, ale prawie mu wyleciał. Zastanawiam się w ogóle, bo chciałem pobrać jakiś program do obróbki wideo i montować te rzeczy na bieżąco, tyle że wtedy się nie wyśpię. A jednak trochę prowadzę, więc chciałbym się wyspać. Zastanawiam się, czy właśnie robić to na bieżąco, czy po prostu po przyjeździe do domu zmontować z tego jeden wielki film. Dotarliśmy do kolejnego ciekawego miejsca. Takie betonowe bloczki. Pamiątka uwieczniająca zamordowanych Żydów w obozach koncentracyjnych, no i nie tylko, generalnie zamordowanych Żydów przez Niemcy. Tylko chodzi o to, żeby chodząc pomiędzy tymi blokami dostrzec taki jakby labirynt, że tego było dużo i właśnie o to chodzi, że dużo. Generalnie odkąd przyjechałem do hotelu, zacząłem się zastanawiać, o co chodzi z misiami. Tutaj jest wszędzie pełno misiów. Miś jest maskotką Berlina generalnie.
那又有卖，
I misie można spotkać tutaj wszędzie. Z reguły to jest taki miś z uniesionymi do góry łapami.
都有的。
Jak go znajdę, to też go nagram albo przynajmniej cyknę mu fotę. Ale dosłownie no przechodzi się każdą ulicą i widzi się kurwa niedźwiedzia. Proszę bardzo. Chciałem wam powiedzieć o jednej zabawnej rzeczy. Między taką różnica kulturowa między Polską a Azją, z Chinami konkretniej. Poszliśmy sobie zjeść do restauracji, tak normalnie. Pomijając fakt, że kelner trochę nie ogarniał przy zamawianiu i to nie w sumie z jego winy, bo wszystko było zamawiane tak strasznie na dziko, to w momencie, kiedy zostały już przyniesione te wszystkie rzeczy, no to ja wziąłem swój talerz i z żarciem i zacząłem jeść, no proste. Natomiast oni Wszystkie te talerze postawili na środku, nie przy sobie, tylko na środku. Kelner nie wpadł na to, że Chińczycy jedzą w ten sposób, więc nie przyniósł żadnych dodatkowych talerzy, żeby z tych jakby porcji, które są normalnie, oni sobie mogli nałożyć do siebie i jeść. <laughs> Więc każdy te talerze kurwa miotały się po tym stole. Oni chcieli tak jakby spróbować wszystkiego, bo u nich po prostu jest potrawa postawiona na stół, jedna, druga, trzecia, czwarta i się je z każdej po trochu i tak próbowali <laughs> zrobić. Wyszło to przekomicznie. A ja sobie jadłem, zjadłem całą swoją porcję, która naprawdę była duża. No ale no jak to? Przecież spróbowałeś tylko jednego, to na pewno się nie najadłeś. Ja tam już kurwa umieram, nie, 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 ty musisz zjeść więcej. No jakbym dziadka Czesia słyszał, to bez kitu. Kolejną taką, nie wiem, ciekawą, dziwną rzeczą w Berlinie jest fakt, że każdy przechodzi kurwa na ulicy w obojętnie w jakim momencie. Generalnie tutaj praktycznie nie ma pasów. Pasy są co jakieś, no nie wiem, 300-400 metrów, więc nie chce ci się iść aż do pasów, żeby przejść powrotem na przykład w miejsce, które chciałbyś pójść. Przechodzisz na pałę, na Jana na środku drogi. Nawet jak przejdziesz, nie wiem, przy policji, nikt ci nie wpierdoli mandatu ani nic, po prostu chcesz, to se przechodzisz i siema. Więc w sumie fajnie. Zaraz obok miejsca, gdzie są te, jak to się nazywa, ten pomnik upamiętniający zamordowanych Żydów. Z racji tego, że Niemcy lubią mordować, no to tutaj mamy z kolei park i pomniki poświęcone zamordowanym gejom i lesbijkom. Tylko do obozów koncentracyjnych, tam była taka tabliczka, zostało zesłane prawie 50 tysięcy ludzi, którzy po prostu byli homoseksualistami. Pocałunek na ulicy stał się zbrodnią, za co można było po prostu, jeżeli nie dostałeś przy okazji od policji w pierdolu, mogli cię przy okazji zgarnąć i zamknąć w obozie koncentracyjnym. No trochę kwas, nie? Za to, że lubisz w dupę. No ale no, <laughs> jeden z pomników, który to upamiętnia i on jest o tyle fajny i ciekawy, że jak sobie zajrzymy do środka, to mamy taką szybkę, to mamy wyświetlony film. Tam dwie całujące się kobiety, wcześniej było dwóch całujących się gości, jak kto lubi. Generalnie doszedłem do pewnego wniosku, jeżeli chcesz gdzieś jechać i chcesz pozwiedzać, ale jednocześnie wiesz, że będziesz to robić prawdopodobnie na buta, to weź sobie rolki, które na pewno część z was kojarzy z jakichś filmów, mianowicie do tego cuda. I miałem wrażenie, że to jest kawałek, tam bliziutko, nie? I idzie się tam z 3 minuty, szedłem 15, bolą mnie już nogi w sumie, a jest dopiero godzina 14 i właśnie zaczęło kapać, kropić, kropić, kapać. Zaczęło dosyć mocno padać, więc mam wrażenie, że generalnie trochę sobie tutaj posiedzę. I tam można chyba też wejść na górę. Można też wejść tutaj, więc sobie tam wejdziemy. Wszedłem sobie właśnie tutaj na wystawę, jakoś Tędy chyba, albo tędy, no nie, stamtąd przyszedłem. Tędy sobie wszedłem na wystawę. Brama Brandenburska ma być symbolem wolności i pokoju. Tak właśnie ta statua z kolei ma być symbolem otwartości Niemiec i ich kosmopolitanizmu. Wszedłem właśnie na pierwszą kondygnację tego. Tutaj już całkiem fajny widok. Generalnie tam nie ma windy, są tylko schody, a to jest 60 metrów do góry. Więc trochę sobie powchodzę. W tym muzeum, które jest w środku, generalnie jest trochę historii właśnie Niemiec. Plus nagle znienacka okazuje się, że jest tam wrzucona jakaś krzywa wieża w piździe, wieża Eiffla i w ogóle znienacka pojawiają się tam historie różnych znanych budowli z innych państw w Europie, ale w sumie rzecz biorąc nie tylko, bo tam też była Statua Wolności. Tam mamy tą bramę, oj, sorry, tam. A tam, gdzie jest ten szpic analny, no to to już znacie, bo to jest nasz hotel. Znaczy w pobliżu jest nasz hotel. Dobra, oficjalnie mówię, że było warto, nie? Patrzcie na widok i tak tego kamera nie odda, ale spróbujemy. Dzień nóg zrobiony, widoki świetne, dobrze wydane 2,5 eurasa. Jesteśmy przed parlamentem niemieckim. Tak o. Tylko zastanawiam się grubo, czy tu wejść. Do każdej z tych kas prowadzi taka kolejka. Z jednej strony wyznaję taką zasadę, że jak już gdzieś bym pojechał, to wolę jednak wydawać kasę, bo jednak nie po to przyjechałem, żeby siedzieć z pizdą. Ale no jak jednak pomyślę sobie o wszystkich minusach, to plus wejścia tam jakoś mnie nie pociesza. Okazało się, że wejście tutaj jest za darmo, tylko muszę po prostu sprawdzić, czy nie mam przy sobie niczego niebezpiecznego i czy nie jestem terrorystą i nikogo nie zabiję. Jednak kurwa nie wejdę. <laughs> Okazało się, że babeczka mi powiedziała, że wejście jest za free, ale nie była tak uprzejma, żeby mnie powiadomić, że musiałbym udać się na drugi koniec ulicy, w sumie to przejść przez ulicę do tamtego punktu, gdzieś tam, sobie tak jakby zarezerwować wejście tutaj, ale rezerwacja mogła być na jutro albo dzień dalej, albo ileś tam dni dalej. W każdym razie wejście tutaj dzisiaj jest niemożliwe i ja sobie pójść. Sobie idę. Całość. Z niewyjaśnionych okoliczności stwierdziłem, że pójdę na wystawę samochodów Volkswagena. Znaczy grupy Volkswagena w sumie rzecz biorąc, więc jest tu dużo aut. Na wejście dostajemy w mordę takim pokaźnym konceptem, badajcie to.
Tam mamy jakieś Lambo i Bentleye. W tamtą stronę Skody, Jeepy. A tam chyba można sobie zobaczyć, jakie rzeczy są w środku. Będzie coś fajnego, to coś jeszcze nagram. Lubię fury, więc na pewno jestem w dobrym miejscu. Tu mamy kolejnego concept cara. W sumie fajnie by było sobie jeździć czymś takim. Wsiadasz sobie jak król. Jeszcze stoliczek by był na środku. Ja bym był zadowolony. No to jest bajeczne stworzenie, nie? Halo. Silnik Bugatti. No i Aventadorek, nie? Aventadorkiem byś sobie nie pojeździł, pojeździłbyś sobie. Bo to auto sięga mi do krocza. Taka prawda jest urocza. Znaczy kupiłbym, ale generalnie tutaj widzę, że klasa efektywności wynosi G, także chyba nie biorę. Przed chwilą trafiłem do najbardziej dziwnego sklepu, w jakim byłem. Mianowicie to jest sklep, który oferuje różne gadżety z ludzikami, którzy są na światłach. I tu mamy różne rodzaje, na przykład, że we Francji są takie, w Brazylii takie. Jeżeli w Belgii serio są takie, to mam zwałę. Jakby ktoś kiedyś z was był w Berlinie, to przyjdźcie sobie, to jest jak w mordę szczelił od bramy brandenburskiej. W sumie siedzę sobie na muzeum. Siedzę na muzeum. Siedzę na wejściu do muzeum. A jako ciekawostkę mogę pokazać wam dwie wanny. Ta wanna oraz tamta wanna, godna twojej starej. I tutaj w ogóle ta babeczka wbija coś w lwa, a znaczy tu ma niby, że grot i spoko, że wbija, a tam już jest coś wbite, więc nie rozumiem. Nie rozumiem. Dlaczego? I tym właśnie sposobem wylądowałem na pizzy. Generalnie nagrałem dużo więcej materiału niż myślałem, że nagram. Jednak cię rozumiem, Krzysiu. Jednak jesteś okej. I jutro po śniadanku wyruszamy do Frankfurtu. Nie wiem, dzisiaj już się chyba nic ciekawego nie zdarzy. Bajo.